Dzień dobry, dzień dobry, witam na moim kanale Ogród Góralki. Dzisiaj yy, z Ogrodu Góralki spraw pasiecznych, z pasieki hobbystycznej mojej. Zamówiłam sobie takie mini uliki weselne na chińskiej stronie w jesieni, które mi przyszły. Bo są różne promocje, można kupić takie za szesnaście złotych, innego dnia są po sześćdziesiąt. Wiem, że takie kosztują około stu w Polsce złoty, dlatego zamówiłam, bo miałam czas, żeby sobie poczekać. Na pewno trzeba by było je pomalować. Są trochę takie pogniecione, tutaj widać. No nie wydaje mi się, żeby to był problem. Czy nie będą gryźć tego styropianu? No widzę, że w Polsce producenci sprzedają te same i jest ok. Zdecydowałam się spróbować tego sposobu, ponieważ jest zimno teraz i wymyśliłam sobie, że... A to już pokażę Wam w ogóle tak, co jest w środku. Mamy tutaj podkarmiaczkę, która jest wyciągana. I tutaj są plastyczki, czyli ramki. To też jest wyciągane. I od spodu też jest wyciągane. No i teraz tak, wymyśliłam sobie, że wyciągnę to, położę, ponieważ jest bardzo zimno, położę do mojej matki reproduktorki tam, gdzie chcę, dam folię, dziurę wytnę, żeby ona mi tu przeszła, tak jak na przykład się, żeby mi tam po prostu złożyła jaja na ramkach, tak jak w przypadku mini plusów, tak samo. Dzięki temu, że jest wyciągana ta podkarmiaczka, mogę sobie włożyć więcej ramek, więc pewnie pierwszą, ostatnią mi dadzą trochę pokarmu, załadują, trochę, unaś, trochę złoży jaj. No i na razie będę liczyć na to, że po prostu później poprzekładam z tego jednego do tych jeszcze dwóch, które mam, dosypię pszczoły i będą sobie same robić matkę, ponieważ są za niskie temperatury, jak dla mnie aktualnie, i jest paskudna pogoda deszczowa, żeby zrobić matki, a kilka muszę w swoich ulach wymienić. Więc taka jest teoria na ten rok. Zobaczymy, jak się sprawdzą te uliki weselne. I teraz tak, tu jest podkarmiaczka. Tutaj mamy taką w zestawie zagrodkę. Zagródkę, tutaj, żeby nam pszczoły nie wylatywały. Czyli wentylację mamy, możemy ją sobie przymknąć, będzie przymknięta, całkowicie może być. I tutaj jest wylotek. Do wylotka mamy oczywiście krateczkę taką różną, na przykład tak. Wkładamy i dociskamy tym od góry, żeby tu sobie pszczółki wylatywały, a tu była wentylacja. Jest też taka krateczka, która jak nie mam jest tu, się wkłada. No i mamy ramki, tu są trzy ramki dali.
Dzisiaj nawet jeszcze patrzyłam tam na tego AliExpressa. Widziałam nawet takie po szesnaście złotych jeszcze. To trzeba trafić, bo tam oczywiście od razu cały system działa i sztuczna inteligencja. I jak czegoś szukamy, to za chwilę nam dają e, drogo, więc najlepiej jak poszukujecie, to nie, pona-, nie, nie logujcie się jako użytkownicy, tylko pierw znajdźcie jako e, nieużytkownicy, czy na temu, <laughs> kto co woli, a potem jak już sobie wybierzecie i dołożycie do koszyka, to wtedy sobie dopiero się zalogujcie, no bo wtedy was ten komputer okrutny nie, nie oszukuje. Wydaje mi się, że to ma być tak. Tutaj są y, dziurki na, na węzę. W moim przypadku, ponieważ zależy mi na czasie, bo już jest maj, <clears throat> i już kwitnie mniszek, y, sady przekwitają, y, z pożytku nic nie ma y, i szybko wolałabym wymienić te matki. Mniszek kwitnie, ale to jest dosłownie w dniach, kiedy jest cieplej. Nawet kiedy było po dwadzieścia pięć stopni, on jest otwarty trzy dni, trzy godziny i jest po mniszku, także <laughs> nie wiem skąd co niektórzy biorą miód z mniszka, no ale dobra. Ja sobie tu włożę um, odrobioną węzę, czyli tak zwany susz, powycinam i spróbuję go tu upchnąć, one sobie dokleją i tak im dam, żeby sobie obczyściły dla matki i, i zobaczymy, czy, czy pójdą na to. Żeby was tam ktoś mnie nie zaczął hejtować, tam jest susz do przetopienia, dlatego go tu trzymam. W tym warunkach. O, i tutaj sobie tak, tak. I ona tutaj idealnie w te y, dziurki wchodzi, a dzięki temu, że są tutaj takie blokady, to się też nie przesuwa. To też jest fajne. Fajne, że pojemnik jest na y, ciasto wyciągany, bo można sobie wyciągnąć, nałożyć. Jak się ma dwa, to można sobie wymieniać. Nie trzeba wszystkiego brudzić mm, tym ciastem. W tamtym roku próbowałam też system Burnata, czy taki, który tam się kupuje specjalną dennicę na cztery wylotki i korpus. Do tego się daje i tam jest ta podkarmiaczka u góry i tak dalej. No, najlepsze, najgorsze jest to, że te przegródki No jakby nie do końca jakby przylegają, one się tam uchylają, te pszczoły zaczynają przechodzić pod tą podkarmiaczką, pomimo że oni tam dają te plastiki. W końcu założyłam folię z pineskami, przypięłam, no ale w ogóle tak, ja mam ule łysonia i, i, i daszki mam łysonia, więc żeby założyć tą podkarmiaczkę, to trzeba kupić um, daszek też burnata, bo wam się nie zmieści ta podkarmiaczka. Więc znowu, a nie da się założyć tej podkarmiaczki jakby do korpusu, że korpus dajemy obok, tylko mm, trzeba mieć daszek wysoki z burnata, także trochę y, kiepsko i z czterech matek, które tam już włożyłam, wygryzione, żeby się po prostu nasiedniły, pozagryzały się i unasieniła się jedna. Więc no, na pewno jakiś błąd popełniłam. Nie ma w tym roku takiej pogody na to, aby próbować dalej. Co tu mam? Tu możemy sobie włożyć klateczkę, wrzucić, puścić. Dali też taką folijkę od góry. Fajnie, bo można po prostu sobie wziąć i nie otwierając im tego, nie za bardzo wietrząc, można zobaczyć, co jest w środku. Dwa, tutaj można im po prostu wpuścić matkę tędy. Jeśli ktoś ma jednodniówkę, to po prostu ciach i jeśli ktoś daje z ręki do tej rodzinki. No i na to wszystko jest daszek. I tak to wygląda. Tutaj można też przesunąć. Jak przesuniemy ten, to prawdopodobnie te polskie mają lepiej, bo mają to kółeczko, które się nie rusza, ale tutaj tym też można jakoś tak przyblokować. Jeśli nie przewozimy tych ulików, to myślę, że ok, a nawet jak przewozimy, to po prostu wystarczy zamknąć ten wylotek całkowicie, żeby nic nam nie wyleciało i po prostu tutaj mają wentylację. I tutaj też można sobie trochę wyluzować, popuścić, też jest wentylacja. Poza tym, co ciekawe, tutaj też jest jakby wylotek od środka, czyli w przypadku, gdzie, gdzie na przykład dajemy te uliki przy dużych rodzinach, jest koniec pożytku, żeby tam się nie okradały z pokarmu, to można im zostawić ten wylotek od spodu, żeby nam tutaj nie podjadały inne rodzinki. Więc ciekawe. Zobaczymy, czy nie będą tego zgryzać. Na razie o zgryzaniu nie słyszałam nic na ten temat. Pomaluję, wyschną, oczywiście na różowo, ponieważ jestem kobietą i kobieta prowadzi tą pasiekę, więc będą różowe. No i tutaj do tych ramek zaraz będę wkładać susz. Ok, mamy już ramkę. Tutaj odetnę druty.
Ramkę susz. E, I teraz tak, wyciągnę sobie te druty do góry. No a z tego, co patrzyłam, to bo wiecie, ja to robię pierwszy raz i to jest filmik dla osób, które chcą zobaczyć, jak ktoś to robi pierwszy raz. Pomiędzy dokładnie tak jak są dziury w ramkach, to jest ramka wielkopolska akurat, jeszcze nie dodałam, wielkopolska, to dokładnie tak tutaj widzę, jest idealnie, to się mieści. No już nic, tak wycięłam, to tak będzie. Teraz tak tu tniemy sobie, tutaj do tej ramki też, żeby było jasne, że mam pasiekę amatorską, więc proszę się tak jakby mocno na mnie nie wzorować. Mm-hmm. Tu raz. I tu by mogło być dwa. Czyli zrobimy tak, tutaj ciachniemy. To wiecie, nie musi być tak dokładnie, one sobie tam to robią, nie? Tak, i spróbujemy teraz to wcisnąć. Aha, bo tu trochę było więcej. Tak. Pewno lepiej trochę mniej dać niż za dużo, bo jak zadamy za dużo, to będzie się nam falować bez sensu. Ważne, żeby nie pomylić, nie obracać do góry nogami tego. Tak, tak było. Tak, tak. Tak. I ja tu sobie po prostu to tutaj włożę. O. To mi tutaj już ładnie siedzi. Patrzcie. A dzięki temu, że ulik jest bardzo wąski, to będzie to trzymać. One sobie tutaj dokleją górą to, co trzeba. I moje optymistyczne myślenie jest takie, że będzie dobrze. Dam im trochę ciemnego, yy, ciemnego yy, suszu, ponieważ w ciemnym suszu lepiej matka czerwi. To jest to bardziej dla niej atrakcyjne podobno. No, zobaczymy. Ile, ile pszczelarzy, tyle teorii. I co książka, to inna teoria.
Także wiecie, trzeba sobie coś samemu też, jakąś tam technikę i zdanie wyrobić. Tutaj utniemy, żeby było w miarę prosto. I ciach. Mhm. I teraz to wetnę w to i tu wetnę w to. Może trochę za dużo, widzicie? Tutaj trochę mi odstaje, to może to delikatnie po prostu utnę. Jakby ktoś był przerażony takim wkładaniem suszu, spokojnie do mini plusów też to robiłam i wszystkie przeżyły. Tak, proszę. Nic nie wylatuje. Idziemy dalej. Także dam jeden ten y, ulik weselny do ula. Zaraz wezmę, jeszcze mam chyba jakąś folię tunelową, bo jest grubsza, chociaż widziałam, że ze stretchow, stretch też ktoś dawał. To taki duży, znany pszczelarz, bo brakło mu już powałki i mu tam nie zjadły tego pszczoły, więc, yy, więc może stretch wystarczy. Zobaczę, co będę mieć pod ręką. I tutaj tak, żeby było na dwa razy. Ciach, o, ciach, ciach. Przybliżyłam, żeby było lepiej widać. Wycięłam, tak była ramka, teraz wkładam ją tu. Dociskam i odcinam na końcu. O. Liczę na to, że pszczoły tutaj ładnie to wszystko doleją. Tutaj pojawił mi się problem, bo mi wypada, nie tak jak przy tamtych, tylko widzicie, o, cały czas wypada, a ten był ze środka, czyli jednak lepiej jest, jak wezmę tą z boku. Podetniemy, wyciągniemy drucik.
Tak. I tutaj sobie po prostu, widzicie, dotnę, żeby mi to ładnie weszło. Mhm. O, ten plastik tutaj trzeba po prostu docisnąć. Tak sądzę. Jest, siedzi. Nie chcę, niekoniecznie chcę, żeby matka wszystkie zaczerwiła. Yy, daję pięć. Starczyłyby mi trzy rameczki, żeby mi zaczerwiła. Pewnie pierwszej i ostatniej nie zaczerwi. Jest dość chłodno i ten, i ten susz. I te ramki są mało elastyczne, bo są plastikowe. Co może robić pewny problem. Tak. I tak. Wcisnąć, tu też wcisnąć. O. Tu. I siedzi. I tak spakowany ulik daję do ula i liczę na to, że zostanie on zaczerwiony. Jesteśmy na pasiece, nie wzięłam mikrofonu, więc znowu dostanę hejt, że źle słychać. E, tutaj mam matkę krainkę C T czterdzieści sześć, na którym mi bardzo zależy. Wczoraj pszczółki tutaj dostały y, syrop, y, taki cieplejszy, ponieważ była bardzo zimna noc. Ciasto widzę zjadły. I dobrze, i sobie tak wymyśliłam, że jest pomysł, że ja po prostu ten mój ulik położę na to kółko. Tutaj jest wyciągnięte. Jeszcze sprawdzę od dołu, czy... A, nie wyciągnęłam klapki. Klapkę muszę wyciągnąć.
To tutaj był dostęp, matka miała. Tak. I teraz ja ją po prostu tutaj teraz położę. Spróbuję tak, żeby a, trafić sobie mniej więcej. O, jest ok. I tutaj i tak ładnie wchodzi. Zostawiam tutaj wentylację, żeby była. Mhm. Dzisiaj im nie dam, ale jutro znowu dostaną e, taką prawdopodobnie syropik. Ciasta już widzę też nie mają. Tak to wygląda od góry. Ramki. Tutaj im jeszcze wrzucę resztkę ciasta, może ich zachęcę. Jakkolwiek, żeby tutaj sobie wejść. Oczywiście, że coś spadło. Pomimo chłodnej pogody pszczółki dzielnie pracują. Zawsze. Tak, i teraz to przykryjemy. Tak. I na to oczywiście, żeby to wszystko zamknąć, dostają korpus duży, tu się wszystko mieści. Ocieplenie jeszcze im włożę. Daszek, pas oczywiście zepnę, bo mam pasiekę w górach i wieje u nas wiecznie okrutnie. I przyjdę do nich za jakieś trzy dni. Daję im trzy dni, ponieważ jest chłodno, niech się oswoją, wyczyszczą i zobaczymy, czy matka wejdzie. Więc to w tym filmiku tyle. Zobaczymy za trzy dni, co dalej.